Witamy serdecznie na naszym blogu Rodzinne Inspiracje Kucharscy Gotują.
Dzień dobry.
Dzisiaj razem z moją żoną Magdą pokażemy, jak w prosty i szybki sposób przygotować przekąski na przyjęcie, przy których na pewno się nie napracujemy, a zaimponujemy naszym gościom.
Zanim zaczniemy gotować, trzeba zaplanować zakupy. Warto pójść do jednego sklepu, w którym dostaniemy wszystkie produkty. My tak zrobiliśmy i mamy już wszystko przygotowane. Dzięki temu zaoszczędziliśmy czas.
Ja przygotuję koktajl z truskawek oraz z bagietki, którą tutaj mam, pyszne kanapki z mozzarellą, z miodem i ostrą papryką.
A ja przygotuję pastę z fasoli i pieczony camembert.
Przygotowanie naszych przekąsek powinniśmy zacząć od pieczonego sera, ponieważ zajmie to nam najwięcej czasu. Co z nim musimy zrobić?
Przede wszystkim kupujemy go w takich drewnianych skrzyneczkach, ponieważ będzie się w nim piekł. Następnie odkrawamy wierzch.
To też fajnie w ten sposób podamy, nie? W tych skrzyneczkach to fajnie będzie wyglądało.
Dokładnie tak. Mhm.
To daj mi ten kawałek, ja już idę włączyć piekarnik. Na ile stopni?
sto osiemdziesiąt stopni i piętnaście minut.
Okej, super. Gdy sery się pieką, czas przygotować resztę przekąsek. Zaczynam od crostini z mozzarellą, miodem i ostrą papryką. Kroję bagietkę w kromki, takie ukośne, będzie to ładniej wyglądało. Układam na desce, skrapiam oliwą. Biorę kulę mozzarelli i też nie bawię się w krojenie, tylko ją po prostu rozrywam i układam na wierzchu. Nie za dużo. O, w ten sposób. Na wierzch miód oczywiście i odrobinę ostrej papryki. Na pewno zaskoczycie wszystkim czymś takim. Co ty robisz?
Ja przygotowuję wszystkie produkty do zmiksowania, czyli e, pietruszkę, czosnek,
Co to wyrzuciłem? Czosnek. O, super.
fasolę, oliwę, sól i pieprz.
No dobra, no to zaraz imprezka gotowa. Potrzebujesz oliwy?
Mhm.
Masz. No dobra, ja też.
Moje gotowe.
Ja też już jestem gotowy. Gryzka?
Chętnie.
<laughs> Ale ładne.
Super, ja bym jeszcze je polała oliwą.
Co w ten sposób?
I możemy tak jeść.
Wow, super. Dobra, zostało nam do zrobienia tylko koktajl.
Mm.
Mrożone truskawki wrzucamy do blendera. Wow.
Mocny alkohol, około dwieście gramów. Sok wyciśnięty z trzech cytryn i cukier. Około dwóch, trzech łyżek. Trzy. I co, już tylko miksujemy. No i gotowe. A, tryska.
Mega szybki.
Trochę mięty. No i wszystko gotowe. Ekspresowe przekąski już gotowe. Możemy zapraszać gości.
A ja zapraszam na bloga Rodzinne Inspiracje Kucharscy Gotują, gdzie jeszcze więcej przepisów, trików Piotra i całej naszej rodziny.